Są takie dwa właściwie nurty, to znaczy jeden to jest Polak na wakacjach. Z Polaków na wakacjach Chorwaci czasem się trochę podśmiechują, ale trzeba mieć świadomość tego, że jest coś w kulturze chorwackiej i w ogóle w kulturze południowej, powiedziałabym, że im bardziej kogoś lubisz, tym bardziej się z jakby lubisz sobie z niego robić żarty. Ja taką mam relację ze swoimi przyjaciółmi z Chorwacji, wiem, że tak to wygląda. Za tym podśmiechiwaniem się, że Polacy wypływają na materacach, na środek morza, albo najpierw słuchają, jak im się mówi, nie idźcie w górę, oni kiwają głowami, bez wody, tak, tak, jasne, a za chwilę już widać ich, jak w klapkach idą. Za tym śmiechem jest też bardzo dużo sympatii i to widać po tym, jak bardzo często ludzie z Polski, którzy przyjeżdżają do Chorwacji, zaczynają się szybko przyjaźnić z gospodarzami. Więc jest jakieś takie przekonanie o tym, że nasza kultura jest podobna w różnych aspektach, że mamy podobne usposobienie. To jest ten jeden wakacyjny taki tryb. Natomiast jest też drugi, który mi się wydaje dość ciekawy. Mianowicie to są ludzie, którzy pamiętają czasy komunizmu, pamiętają, jak w Polsce wyglądał komunizm, jak wyglądało życie w socjalistycznej Jugosławii. I oni trochę czasem nie mogą przeboleć, że wszystko się bardzo gwałtownie zmieniło. Zdarzało mi się łapać stopa w latach studenckich często i regularnie ludzie, którzy mnie podwozili, którzy byli trochę starsi, mówili: no zobacz, w latach 80. u was była taka bieda, przyjeżdżaliście tu, kobietom oczy błyszczały na widok rajstop, dla was byliśmy takim przedsionkiem zachodu, a teraz sytuacja się zmieniła, teraz przyjeżdżacie, macie lepsze samochody, żyjecie lepiej niż my, my wam musimy usługiwać. Jestem w tym taki jakby, no trochę resentymentu jednak i takiego poczucia, że kiedyś to Jugosławia była dla Polaków rajem, a teraz sprawy poszły tutaj, okazały się być znacznie gorsze. Tymczasem Polska jakoś w ciągu ostatniego trzydziestolecia jednak ekonomicznie i społecznie bardzo poszła do przodu. To jest stereotyp, który dzielimy z Czechami, Niemcami, który polega na tym, że Chorwację głównie zna się jako kraj wakacyjny. Więc wydaje się, że Chorwacja to jest tylko i wyłącznie wybrzeże, to jest morze, jeszcze najlepiej południowa część Dalmacji, w której góry wchodzą do morza, robią się niebieskie od słońca i wszystko wygląda przepięknie. To oczywiście nie jest nieprawda, tak jest. Te pozostałości Cesarstwa Rzymskiego, antycznej cywilizacji, to wszystko istnieje i ta piękna twarz Chorwacji istnieje, natomiast nie znamy tej drugiej zazwyczaj. Chorwacja jest niezwykle zróżnicowanym regionalnie krajem. Tak się złożyło, że chorwackie ziemie, czy regiony, które dzisiaj wchodzą w skład Chorwacji, Ze względu na geografię, historię, geopolitykę powiedzmy, one podlegały zupełnie innym procesom. Są inne, inaczej ukształtowane krajobrazowo, bo Chorwacja nie tylko góry i morze, chociaż oczywiście i wyspy to jest ważna część chorwackiej kultury, o której się czasem mówi, że jest tak trochę twarzą zwrócona w stronę morza. Ale Chorwacja to też równinna rolnicza Slawonia, gdzie jest tylko morze pszenicy. Chorwacja to też ta część, to Zagrzeb. Zagrzeb, który jest takim miastem, w którym ewidentnie duch Franciszka Józefa się unosi. Jest to widać, że to była jakaś prowincja austro-węgierska. Chorwacja to nie tylko ładne miasta, ale to też miasta zaniedbane, które są położone z daleka od turystycznych szlaków, czy może miasteczka z naszej perspektywy, o które nie do końca się komukolwiek opłaca dbać. Więc są bardzo różne twarze Chorwacji i bardzo mi zależało właśnie, żeby pokazać, jak bardzo ona jest różna, jak bardzo jest bogata przez to, jak bardzo wiele tutaj jest dialektów. Nie ma jednej kuchni chorwackiej. Kuchnia chorwacka to jest szereg różnych łączących się kuchni, co jest oczywiście bardzo ciekawe, więc Chorwacją można by w nieskończoność jeździć i cały czas coś będzie nowego, będziemy odkrywać coś ciekawego, więc w tym sensie ten bardzo pozytywny i miły stereotyp, że Chorwacja to morze, plaża z tym drobnym kamieniem i góry i wyspy, jest miły, ale to tylko mały wycinek rzeczywistości. Chorwaci mają, jakby nie patrzeć, odrobinę kompleksu. Z jednej strony czują się bardzo europejscy, czują się częścią cywilizacji Zachodu, cywilizacji łacińskiej, ale z drugiej strony mają świadomość, że leżą na pograniczu tej cywilizacji. A jak to często bywa z krajami na pograniczu, które zwłaszcza chcą radykalnie w jakiś sposób zmieniły swoją historię, to znaczy tutaj tę wielką zmianę jest oczywiście 91 rok, kiedy Chorwacja właściwie powstała i odłączyła się od tej jugosłowiańskiej, a więc południowosłowiańskiej wspólnoty, do której wcześniej na przykład w XIX wieku bardzo dążyła. Potem nastąpiło takie dość gwałtowne zerwanie, czyli Chorwacja bardzo nie chciała leżeć na Bałkanach. Ja oczywiście mówię o jakimś oficjalnym nurcie. Chciała bardzo być częścią cywilizacji Zachodu. Miała nawet odrobinę może cień pretensji, że nie zawsze się dostrzega tego, jak bardzo oni są kolebką europejskości. Jeśli chodzi o samą tradycję chorwacką, to historia Chorwacji zaczyna się w średniowieczu. Oczywiście jest to <laughs> trudno mówić o Chorwacji takiej, jaką dzisiaj znamy, ale każdy kraj wyobraża sobie siebie w pewnym, zazwyczaj poprzez pewną ciągłość. Więc w Chorwacji mamy trochę takie przeskoki gwałtowne, czyli mamy króla Tomisława, mamy średniowieczne państwo, z którego Chorwaci oczywiście są dumni. Potem trochę długo, długo nic, bo Chorwacja przestaje być niezależna, wchodzi w Unię z Węgrami, czyli właściwie staje się częścią Królestwa Węgier, potem monarchii austro-węgierskiej. Potem XIX wiek, w którym Chorwacja gwałtownie się przebudza i przypomina sobie o swoich korzeniach, o tym, że chce zjednoczyć tę ziemię. Natomiast To, co jest ważne dla chorwackiego wyobrażenia o sobie samym, to przede wszystkim dwudziesty wiek. Nawet jeśli sięgamy do przeszłości, to zazwyczaj w jakiś sposób trochę instrumentalny. Natomiast ważne jest to, co się stało w dwudziestym wieku, czyli oczywiście socjalistyczna Jugosławia, to jest temat bardzo kontrowersyjny. Dla części Chorwatów to było więzienie, więzienie narodów, w którym jakby oni razem z Serbami musieli być, co im się z dzisiejszej perspektywy twierdzą, że bardzo już wówczas nie podobało. Dla innych Jugosławia to są wciąż szczęśliwe, zamożne w miarę lata, więc pamięć o tym bardzo Chorwatów dzieli. No i dzieli ich oczywiście pamięć o ostatniej wojnie, która jest fundamentem w pewnym sensie istnienia współczesnego państwa chorwackiego, co nie zmienia faktu, że jest oczywiście elementem dzielącym. Chorwaci uważają, że była to wojna sprawiedliwa, ponieważ się bronili, chcieli się odłączyć od Jugosławii, a jugosłowiańska armia im na to nie pozwoliła. Ale mamy tutaj kontrowersyjne elementy związane oczywiście z Serbami mieszkającymi wówczas w Chorwacji. No jest bardzo świeża ta pamięć o tych wydarzeniach, więc te elementy wciąż Chorwatów dzielą. Wydawało się, że ta tożsamość regionalna, że ona może sprawić, że Chorwaci w jakiś będzie trochę subwersywna wobec tej tożsamości takiej narodowej, nacjonalistycznej, jak to proponował reżim w latach 90., reżim Tudźmana, że być może Chorwaci będą się czuć bardziej Dalmatami, bardziej Istryjczykami, bardziej Slawońcami niż Chorwatami, ale okazało się, że stała się wręcz rzecz przeciwna. Zaczęto lansować taki dyskurs, w którym Chorwacja to właśnie taki zbitek regionów. Te wszystkie regiony tworzą razem jedną Chorwację, a więc w efekcie tożsamość regionalna i tożsamość narodowa w żaden sposób się nie wykluczają, ale wręcz się dopełniają. Oczywiście, że powstają tu drobne konflikty, zawsze jest odrobina rywalizacji na poziomie od sportu do, nie wiem, do tego, kto ma fajniejszą kulturę kawiarnianą i tu zawsze jest jakieś takie tarcie. Ale nie wyobrażam sobie, żeby gdzieś ktoś powiedział, jestem Istryjczykiem, a nie jestem Chorwatem. Nawet Istryjczykiem, chociaż Istria jest najbardziej takim regionem, który najmocniej to czuje, tą odrębność. Jestem Dalmatą, a nie jestem Chorwatem. Jestem Dalmatą, bo jestem Chorwatem. Jestem Chorwatem, bo jestem Dalmatą. Tak to dzisiaj wygląda raczej. Ja, prawdę mówiąc, nie jestem jakoś bardzo żywo zainteresowana sportem, więc nie myślałam nigdy, że będę kiedykolwiek pisać o piłce nożnej, że to się stanie czymś, co pozwoli mi, co okaże się jakby świetnym kluczem do zrozumienia pewnych rzeczy. Natomiast po latach przyjaźni z Chorwatami zrozumiałam, że to jest absolutnie temat, którego nie da się obejść. To znaczy, zwłaszcza jeśli chodzi o Dalmację i miłość do Hajduka Split, to jest temat, który gdybym o nim nie wspomniała, to myślę, że byłoby to wielkie przeoczenie, ponieważ to jest temat, który bardzo żywo rozpala Chorwatów, o którym chętnie dyskutują. Ten sport, te sukcesy sportowe są dla nich bardzo ważne.
Uważają się zresztą za najbardziej wysportowaną nację na świecie. Faktem jest, że Chorwacja, jak na tak mały kraj, odnosi naprawdę zaskakująco dużo sukcesów, nie tylko w piłce nożnej, ale też w ogóle w innych sportach. No ale też w tym sporcie odbijała się historia Chorwacji czy też organizmów państwowych, do których ona należała. Też dlatego, że jakby dużo, dużo, dużo tej namiętności było w sport przelewane i dużo emocji w związku z nim było związane, zwłaszcza z piłką nożną. Super ciekawe, że Split jest pierwszym miastem w całej Europie, który miał swoją własną organizację kibicowską. Torcida powstała jako pierwsza, ona została przeniesiona w Ameryce Południowej, one zostały już tam się pojawiały organizacje kibicowskie z całą tą oprawą meczy i tak dalej. W Europie jeszcze tego nie było. Torcida bardzo długo, bardzo krótko miała okazję przetrwać, ponieważ błyskawicznie została zabroniona, bo władze socjalistycznej Jugosławii uznały ich tam kilka, no faktycznie wybryków za wybryki o podłożu nacjonalistycznym. Dzisiaj czasem kojarzy się, stadiony się czasem kojarzą właśnie z nacjonalizmem, ale wcale niekoniecznie tak było. Kluby piłkarskie były też komunistycznym uniwersytetem w czasach monarchistycznej Jugosławii. To była przykrywka, żeby na przykład przemycać do Hiszpanii podczas wojny domowej komunistów. Czy też była takim po prostu, stadion był miejscem, w którym bardzo dobrze można było swoje poglądy zamanifestować i to mogli zamanifestować te poglądy ludzie, którzy na co dzień nie mieli głosu. Stadion był miejscem, gdzie faktycznie te poglądy manifestowano, ale sport, ale też po prostu Chorwaci lubią sport. Ja akurat mam ze sobą piłeczkę do piciginu. To jest taki sport, który istnieje tylko w Chorwacji. Polega na tym, że tą piłeczkę trzeba odbijać jakby rękoma, stojąc do kolan w morzu. Do kolan albo do ud, zależy. Trzeba się rozstawić w kręgu i trzeba ją odbijać. Nikt nie wygrywa. Wygrywa ta drużyna, która robi to najładniej i która najbardziej się poświęca, to znaczy poświęcenie zawodników się mierzy tym, kto częściej jakby napije się słonej wody i kto się bardziej widowiskowo rzuci do wody, żeby uratować piłkę, która wydawała się nie do uratowania. Więc gra się tylko w Dalmacji w ten sport. Więc jest to taki sport, który dla mnie uosabia taką czystą radość życia. Nie ma wygranych, nie ma przegranych, wszyscy mogą grać, wystarczy, że mają kawałek morza, co w Chorwacji znacznie łatwiejsze niż w Polsce. I piłeczkę, którą można zrobić, nie trzeba jej kupować w fanshopie Hajduka, można ją zrobić z piłki tenisowej, jak się odedrze tą część górną i każdy może się bawić. Fjaka to jest takie bardzo dalmatyńskie pojęcie, to jest słowo, znają go wszyscy Chorwaci, ale narodziło się w Dalmacji. Ono oznacza taki stan takiej beztroski i błogiego letargu, ale jednocześnie oznacza stan, w którym bardzo nie chcemy nic robić. Znaczy jedyne, o czym marzymy, to żeby tak się rozpłynąć w nieskończoności i właściwie to najlepiej przestać istnieć. Absolutnie nie ma szans, żeby wtedy cokolwiek robić. Trzeba patrzeć w niebo, ewentualnie można popijać wino z wodą, patrzeć, jak fale uderzają o brzeg Wtedy ma się pełną fiakę. Oczywiście jak jest gorąco, to ta fiaka jest prawie że pewna. Natomiast ja wybrałam to słowo na tytuł, ponieważ wydaje mi się, że dobrze obrazuje pewne dwie sprzeczności, bo jeśli popatrzeć na fiakę z pozytywnej strony, to ona właśnie oznacza tę radość, tę zgodę na rzeczywistość, to takie chęć jakby bycia w tym otoczeniu, częścią tego otoczenia, ale również takie trochę opozycję wobec współczesnego świata, który żąda wyścigu, biegu, wyścigu szczurów, a tu mamy fiakę, tu mamy po prostu pragnienie, żeby nie robić nic, żeby przez chwilę leżeć i rozkoszować się tym, gdzie jesteśmy. Ale z drugiej strony pomyślałam o pewnych negatywnych aspektach tego pojęcia, bo jeśli zgoda na rzeczywistość, to też w pewnym sensie bierność, to też może niechęć, żeby cokolwiek zmienić, nawet te rzeczy, które nam potencjalnie przeszkadzają. Więc myślę, że ta fiaka ma dwa oblicze, chociaż gdyby Dalmatyńcy usłyszeli, że tak mówię, to by się ze mnie śmiali, że filozofuję zamiast po prostu uprawiać fiakę i się nad nią nie zastanawiać. Ale no cóż, widocznie nie jestem jeszcze zupełnie człowiekiem południa, ale też trochę północy.